To się źle skończy.
Nareszcie jesteś. Poszło do przedszkola i znów ma zatkany nos i zatoki. Próbowałem już wszystkiego.
Weź Pneumolan. Sprawnie pomoże oczyścić nos i zatoki.
Składniki suplementu diety Pneumolan wspomagają prawidłowe funkcjonowanie nosa, zatoki górnych dróg oddechowych. Pneumolan już od trzeciego roku życia.
I co? Sama zobacz, nie kicha i swobodnie oddycha.
Drożny nos i zatoki w dobrym stanie po Pneumolanie.
Obierz właściwy kierunek. Tak jak kierowcy, którzy przeszli do Link cztery i zaoszczędzili średnio dwieście trzydzieści pięć złotych.
Przenieś ubezpieczenie do Link cztery. Zyskaj solidną ochronę i samochód zastępczy w pakiecie O C. To dobry wybór.
Zadzwoń dwa dwa siedem cztery.
Danonki prezentują. Zabawa to ważna sprawa. Kąpiel może poczekać pięć minut. Twoje dziecko robi coś bardzo ważnego. Bawi się.
Daj mi, daj mi, daj mi jeszcze na zabawę minutkę lub dwie. Mocne kości mamy, danonki zjadamy. Nie każdy pamięta, bawiąc uczymy się.
Danonki zawierają wapń i witaminę D, które pomagają dbać o mocne kości twojego dziecka. Danonki. Mnóstwo pyszności dla mocnych kości.
Kiedy weszli, motyle owiewały twarz królewny kosmatymi skrzydełkami.
A dlaczego mają kosmate skrzydełka? A gdzie jest światło, kiedy jest ciemno?
Jesteś koło mnie.
<laughs> Dlaczego koło się kręci?
Pytania dzieci nie powinny zostać bez odpowiedzi. Sześciolatek w szkole pozostaje dzieckiem, jednak ma szansę rozwijać się szybciej.
Miej oko na okazję i znajdź czystą oszczędność. Teraz duże opakowanie. Duża oszczędność. Szukaj promocyjnych produktów Henkla w dobrych sklepach.
Tôi muốn trở về Tổ quốc tôi. Giấy phép cư trú của tôi không được gia hạn.
Chcesz wrócić do swojego kraju? I O M może Ci pomóc. Działanie współfinansowane z Europejskiego Funduszu Powrotów Imigrantów.
Zobacz! Widocznie bielsze zęby, które pozostają białe na dłużej. Dzięki nowej Aquafresh Intense White. Jedz, pij i ciesz się tym, co kochasz, a twoje zęby pozostaną bielsze na dłużej. Tak działa Aquafresh Intense White. Krok pierwszy. Formuła z perłowymi mikrogranulkami widocznie przywraca biel twoich zębów. Drugi. Tworzy skuteczną barierę ochronną, która, jak dowiedziono klinicznie, pomaga utrzymać bielsze zęby. Widocznie bielsze zęby, które pozostają białe na dłużej. Nowa Aquafresh Intense White.
Oszalałeś, Baśka? Wyrzucasz nasze orzechy!
Nie wyrzucam, tylko przelewam!
Człowieku, załóż w banku B G Z konto osobiste, przelewaj na nie środki i płać kartą, a otrzymasz do sześciuset złotych premii. Sprawdź swoją premię na b g z kropka p l. Bank B G Z. Dobrze służy ludziom.
Omega Med wzmacnia odporność i wspomaga prawidłowy rozwój niemowląt i dzieci. Omega Med to Twój świadomy wybór.